Witajcie w kolejnym odcinku Overwatcha. Teraz będę chyba ciszej mówić. Znaczy na pewno. Pewnie podbiję dźwięk. Będzie taki lekko szeptowaty głos. No, demo już pobrałem, już się wczytałem raz, zapomniałem włączyć nagrywania. Ale się szybko wkapnąłem. Trzech antyterrorystów jest tutaj jedynie. Podejrzany z rewolwerem. Jakiś debil mi spami. O, tam zapomniałem zmutować Steama. Dobra, tam chyba się kończy spamowanie. Zaraz zostanie bana jeszcze na Discordzie. Ale dobra, tam. Jakiś dziwny ten movement. Jakby patrzał na nich przez ścianę. No nie wiem, znaczy to to nie wygląda. Bardziej na jakiś griefing. Jak jest dwóch antyterrorystów, to ciężko zaznaczyć griefing. Znaczy nie no, ja chyba mu dam griefing. O, ostatni został. Czy, czy on cheatuje? No nie wiem, nie wiem, ciężko określić, bo oni lecą jak debile na niego. Nie, to jest chyba wallhack. Aimbot też może być, ale wallhack chyba tu jest. Ja movement bota. Że nie aż taki botowaty, ale jakiś dziwny, to ja bym miał wallhacka oczy. Znaczy mal wallhacka. To oczywistego. Aimbota też. No to... Będzie dziwne demo, ciekawie czy ma bunny hopa jeszcze, ale nie sądzę. Czy w sumie się kręci w kółko, no to raczej nie używał. Lecą midem, znaczy chcę, gadam rampą. I wyjaśni wszystkich na aimbocie pewnie. Hmm. Tak. O, pan spin bocik. Już jest po nich. Jeden na pięć ugrywa mecz. No to tyle przewijamy i chyba wreszcie zrobię tak, że będzie więcej niż jedno demko. No już to szybko tutaj wygra. Chyba jest ostatnia runda. Albo przedostatnia. Nie, to jest przedostatnia. A jednak ostatnia była. No tam poddali się.
No to tutaj to... No i czy griefing mu zaznaczyć? O Jezu, ale walną piorun, będzie burza. Mam nadzieję, że grzmotów nie będzie słychać. A ciul, dam mu ten griefing, no to do kolejnego demka. Okej, jesteśmy w kolejnym demku. Znaczy już włączamy, nie jesteśmy. A szybko się jakoś wczytuje, no przecież cień kompa to, to się kilka razy szybkość zwiększyła. Pan podejrzany, na razie czysto wygląda. Dobra, bunny hop. Może wyszedł mu, ale tak płynny był. Wallhackiem, bo to bunny hop. Jak to chyba cheaty, to już ten bunny hop raczej mu nie siadł. A jednak taki chujowaty, może bota nie ma. To to określił, jak na wallhacku to się wie jak celować. To Suprema odzyskałem, mam kilka winów, więc pewnie jeden win będę miał globala. No i się pan podejrzany wywalił. O, a kot chyba też tam cheatuje. siedem zero jeden. Wyklaczował tamto. Dostał mu to, że mógł przez niego przebiec, bo był za plecy, a on i tak wolał się cofnąć. Naprawdę nie by po prostu przewinął już to demko i dał mu ten wszystkie trzy cheaty. Ale tutaj nagrywam, więc zobaczymy jeszcze będzie, że kogoś niesłusznego. Znaczy słusznego, ale na przykład może mieć tylko wallhacka. A te bunny hopy to po prostu umie. No i kot już na plecach był. Ale ugrali, bo nie było czasu. Bez... Znowu się walnął głową w sufit. Raczej w framugę drzwi górną. To jest framuga, to u góry? Chyba dookoła jest framuga. Okej, podchodzi. Znowu piorun walnął gdzieś. Patrzy, patrzy na niego przez ścianę. Ale kot też wie, kot też. No mecz, mecz K W H. Oj, konfigurowuje, czyli ty pan. Konfigurowuje. Piękne słowo. Było mi, że konfiguruje. A to muszę to przewinąć nieco. Pan podejrzany wyszedł. Okej, wrócił. O, jest, bo jest. Nie widziałem tego. Ale patrząc po tych skanach, to już tam Peter jest wiadomo. Patrzy na strzałkę. A mu normalnie? No, normalnie to wyglądało. Znaczy chodzi, że bez bota. Okej, B B H potwierdził swoje, z by nikt tak nie zrobił.
A no, aimbota nie ma koniecznie. Żeby wziął jakieś takie headshoty z Digla porozdawał. O, albo z kałaszka. Żeby potwierdzić aimbota u niego. Aha, dobra, gość strzela gorzej ode mnie. Dobra, byle ci tam daj headshoty, mi się nie chce tego demka oglądać. Mi się wydaje, że on ma aimbota, a tylko jakiś pod przycisk. <laughs> Ale bait. To zawsze działa. Postawianie się z jakąś ścianą, której się nie da skanować i gości ją skanuje. Dobra, ja mu aimbota zaznaczę. Nie grifował, więc nie będzie pełnego zestawu. No to nie wiem, czy to ostatnie, czy jeszcze kolejne. Zobaczymy, ile jest materiału. Dobra, jesteśmy już przy trzecim demku. O nie, w trzecim demku jeszcze się wczytuję. O, Cobblestone Wingman. Dawno nie grałem Cobblestone'a. Wingmana w sumie też. To nigdy nie grałem Cobblestone'a. Ja gram od pierwszych kilku dni, jak wyszedł C S za darmo. Wcześniej piraciłem sobie. Znaczy, co, co, co to? Nie, gość jest chujowaty. Mu ten wallhack, on strasznie mierzy przez niego. Mu te strzały w ogóle nie wchodzą, a nagle mu jakiś dziwny wchodzi. Ale dobra. Jezus Maria, jakoś mam movement. Ciężko ogląda. No ale chyba już tutaj będzie łatwy wynik, bot i wallhack. Może poszedł na longa, pokazał, czy ma B H. Nie, dobra, gość ma już stuprocentowego wallhacka. Takiego wallhacka ciężko powiedzieć przy takim gówno strzelaniu ma się aimbota. Poszedł. Hm. O Jezus Maria. Ale gość jest chujowy. Nie wygląda, jakby miał jakiegoś takiego triggerbota. Znaczy, triggerbot to jest ten, co celuje chyba. Czy aimbot, nie wiem. Ważne, że wspomaganie w celowaniu tam do odstrzału cheater. Tak, to jest aimbot. Szczerze, ja już to przewijam, nie chcę mi się na to patrzeć.
Mam nadzieję, że będzie powyżej ośmiu minut. Specjalnie tak nagrałem. Czy tutaj bez tego? Ale dobra, tam czas. Nie wiem, czy będzie czwarta, bo to szybkie było. No to przesyłam werdykt. No i cześć.